Ceramik, malarka, instruktor artystyczny w Fundacji Leny Grochowskiej, a prywatnie mama z pasją i autorka książek dla dzieci. Naszym gościem Gosia Rek. Cześć, Gosiu.
Dzień dobry, cześć Aniu.
Bardzo się cieszę, że możemy się spotkać, nie tylko na co dzień w pracy, ale dzisiaj jesteś moim gościem. Wspaniała artystka, autorka książek dla dzieci. No właśnie, mam tutaj Kacperkowy pamiętnik. To jest zbiór wierszy dedykowany Twojemu synkowi. Myślę, że to niezwykły prezent, który mama dała swojemu synkowi, prezent na całe życie.
No, tak, mam nadzieję, że na lata mu zostanie, będzie miał pamiątkę.
I choć Kacperek ma już 16 lat,
Tak, prawie już 16.
pewnie ta książeczka powstała z potrzeby serca.
Chyba wszystkie fajne rzeczy powstają z miłości, więc tutaj też był taki impuls właśnie do tego, że no, tak się zakochałam, aż zaczęłam pisać wiersze dla niego, więc no i tak powstała ta książeczka.
Mhm.
Zaczynałam w ogóle od czasopisma z wierszykami, czasopisma Rodzice. Tam publikowałam swoje wiersze, a potem powstała właśnie cały zbiór opowiadań.
Jakie są to opowiadanie? Co to za wierszyki?
No, chciałam troszeczkę, wiesz, tak skierować to do dzieci, żeby łatwo im było zapamiętywać, prawda, tekst też, czy uczyć się przy uczeniu się na pamięć wierszyków, ale też tutaj są takie wierszyki dla rodziców troszeczkę, z
Z przesłaniem.
no takie motto, tak, z przesłaniem chciałam gdzieś tam takie ukryte gdzieś właśnie przesłania zostawić.
Wierszyki, książka wzbogacona jest o piękne ilustracje również Twojego autorstwa.
No tak, tak.
Kobieta wielu talentów.
No te ilustracje takie bardziej starałam się zrobić dziecinne, wesołe, jakby to było malowane ręką dziecka.
Tak, udało się to zrobić. Twoje książki to nie tylko Kacperkowy pamiętnik, ale przecież oczywiście Kalina i Zaczarowana nić. To jest powieść, która urzeka, przenosi nas w świat, w którym możemy nauczyć się wielu wartościowych rzeczy.
No, o tej książce mogę powiedzieć, że ona jest taka troszeczkę pedagogiczna. Podeszłam tak poważnie do tematu. Będąc nauczycielką, zauważałam właśnie w szkole, że no, dzieci często się nudzą, nie mają pasji, nie mają zainteresowań. I w tej książeczce właśnie zawarłam No coś takiego, kilka pomysłów dałam, jak spędzać wolny czas, jak zabić, kolokwialnie mówiąc, nudę.
Ale świetne słowa opisujące tę książkę. Przygoda, empatia, przyjaźń, magia. To wszystko, czego dzieci potrzebują właśnie w dzieciństwie.
No, mam nadzieję, że obserwując dzieciaki i pracując z nimi no, kilka, kilkanaście nawet lat, mogę w ten świat troszeczkę dziecięcy, potrafię, mam nadzieję, wejść, no i się tam z nimi pobawić <laughs> trochę.
Mhm. A co tobie dały te książki?
Co mi dały? Dla mnie też były taką może, no nie wiem, czy to nazwać terapią, ale czasem na gorsze dni, na zabicie nudy też. No i oczywiście się rozwijam, tak? Każda książka to jak dziecko, jak coś nowego powstaje i się jakąś fajną rzecz samemu zrobi, no to człowiek się cieszy, <laughs> prawda?
Tak. I na pewno przelewasz multum swoich pięknych emocji.
No troszeczkę mojego świata wewnętrznego w Kalinie jest na pewno.
Mhm. To, co tworzysz w swoim życiu, to nie tylko książki, to również ilustracje. Za chwilę odbędzie się spotkanie autorskie z tobą. Czym jeszcze nas zaskoczysz, nas i dzieci, które będą mogły zapoznać się z twoją twórczością?
Ja zawsze mówię, że rozkręcę się dopiero na emeryturze, więc sama nie wiem, co mi wpadnie do głowy, ale no, chwytam się wszelakich rzeczy. Lubię szyć na maszynie. Ostatnio właśnie zrobiłam zakup i już się uczę, tak może no amatorsko na razie, ale mam nadzieję, że to mi fajnie będzie wychodziło. I maluję też na tkaninach, więc na różnego rodzaju tam bluzkach, spodniach czy plecakach jakieś aplikacje, jakieś swoje rysuneczki.
Mhm. Mhm. I oczywiście ceramika w naszej fundacji.
No tak, tak. Z ceramiką, to znaczy w ogóle z pracą w glinie, z lepieniem, to na studiach się pierwszy raz spotkałam. No podobało się bardzo, z tym, że u nas w Siedlcach ta rzeźba no nie jest tak, prawda, rozpowszechniona i nie ma gdzie tego ćwiczyć, trenować.
Popularna.
Więc tutaj jak przyszłam do pracy, to bardzo się spodobało, że w końcu jeszcze rzeźba do tego, malowania, do tego wszystkiego doszła.
Super. Mhm. Zastanawiam się, czy podczas pracy, kiedy tworzysz piękne dzieła ceramiczne, myślisz o pisaniu, a podczas pisania myślisz o ceramice? Gdzieś tam te światy się łączą?
Różnie to bywa. Z pisaniem jest bardzo ciężko, bo do rysowania, tak, do rysowania to można usiąść i zacząć rysować, a z pisaniem jednak jest tak, że no, jednego dnia może powstać prawie pół książki, no oczywiście w głowie, tak, bo zapisać tak już to troszkę dłużej, a drugiego dnia nic, pustka totalna i stoimy w miejscu, więc pisanie jest trudniejsze od Od malowania.
Musi przyjść pena. Ale przecież ty nie stoisz w miejscu. Ostatnio stworzyłaś przepiękny tekst do hymnu Fundacji Leny Grochowskiej. Już niedługo będziemy mogli usłyszeć tę piękną piosenkę i mam nadzieję obejrzeć teledysk, który będziemy wspólnie tworzyć.
No, już też czekamy.
Także dziękujemy Ci za te słowno-obrazkowe, piękne Twoje dzieła. Za chwilę, tak jak już wcześniej wspomniałam, zacznie się spotkanie autorskie z Gosią. Po drugiej stronie kamery są już z nami uczestnicy, którzy nie mogą się doczekać. Zgadza się? Pozwólcie, żeby widzowie mogli nas usłyszeć. <laughs> Tak, zgadza się. Więc będziemy powoli kończyć, a jednocześnie za chwilę zaczynamy spotkanie. Mam nadzieję, że przed Tobą jeszcze kolejne książki. Mam nadzieję, że będziemy mogli liczyć na te odsłony literackie.
Druga część Kaliny jest prawie w połowie, ale nie powinnam jeszcze może o tym mówić, bo nie wiem właśnie, jak to mi będzie ten proces twórczy przebiegał.
To ja Ci w takim razie życzę codziennych inspiracji do tego, by nigdy nie zamknąć się na tworzenie dalszych Twoich wspaniałych artystycznych dzieł i oczywiście literackich.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Naszym gościem była Gosia Rek z Fundacji Leny Grochowskiej.